No z tej strony Katiuti Tuzio i dzisiaj ze mną jest?
Kacper.
Tak, z nowym nagrywamy. No i co, zaczynamy. Jak po tym odcinkiem zostawicie subika z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę. Powiedzmy, że tak będzie z trzy, no tak ze trzy łapki w górę niech będą.
4.
Cztery, dobra. Niech będą cztery łapki w górę. Myślę, że to dla was bułeczka z masełkiem. No i co? Subik, dzwoneczek i pamiętacie.
Się nawet.
A my na ten czas lecimy. Dobra, bierz tą skrzyneczkę, przyjacielu. Mam 2000 pucharków oraz Daryla, jak zauważyliście.
No.
Najgorszy. O nie, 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 nie. Shit, shit, shit. Spieprzam. Okej, chyba mnie już teraz nie trafi. Teraz poczekam, aż się ty odrodzisz.
No, ale jestem słabo gram.
No bo grasz na tablecie.
Mhm.
Dobra, lecimy. Ten się już odrodził, to mamy szczęście. Ale dobra, nie podchodź do niego.
Dobra, ja wiem go.
Odcinek będzie trwał niestety dość krótko, bo to nowy widz w końcu. A z nowymi widzami to po prostu krótko nagrywam. Później jak już się z nimi przyzwyczaję, to po prostu nagrywam dłużej.
Przegrana.
Dobra, no przegrana, trudno. Gramy ponownie. Daj to.
Ja
Ja też. Zagraj ponownie. Szybko, dobra. Jest git?
Mhm. Tak.
Tak z 3 minutki będzie trwał odcinek.
To.
Mam 2800 pucharków. I dzisiaj spróbuję wbić 2900.
Ja sobie
Ale jak wbiję 2900, to będę nagrywał odcinek.
jeszcze.
Odcinek będzie pod tytułem Blisko, bo. Znaczy coraz bliżej, bo. Czyli bu. Dobra, nie wkurzamy ich, bo jeszcze nas później zaatakują. To troszeczkę głośniej jakbyś mógł mówić, okej?
Dobrze. Nie mam zasięgu.
Nie ma zasięgu.
Znaczy mam.
No to masz czy nie ma?
Teraz mam.
No to fajnie. Dobra, musimy podatakować trochę ich. O nie, Poko spoko. Który na razie nie jest spoko.
Dla nas nie.
No ale dla nich tak. Andrew HD ten. Poko trafił.
O shit, shit, shit. Jak lubicie Kacpra, to nie zapomnijcie napisać komentarz hashtag Kacper. Albo nie, hashtag olej.
No, lepiej.
Hashtag olej, jeżeli byście chcieli odcinek z Kacprem jeszcze jeden. O, już wielkie starcie. O nie, chyba się na mnie wziął. Tamten gościu. Widzowie, musimy chyba kończyć, bo jesteśmy w krytycznej sytuacji. Widzimy się za niedługo. Siemanko! Kurde, nie dam rady wyłączyć tego. O nie! Dobra, widzowie, przegraliśmy, trudno. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Na razie. Dzisiaj ze mną był...
Kasper.
No. To na razie, łapka w górę, subik. Elo.